Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy u naszej simeczki.
Ah. Oh.
Także się bardzo, bardzo z tego powodu cieszę, że już tutaj jesteśmy i sobie zaczynamy tą rozgryweczkę. Potrzebowałam y, pewnej świeżości w rozgrywkach, no wiecie, R W D G sto dzieci, a potrzebowałam wrócić tutaj do naszej wróżki, natomiast no wiecie, straciłam zapis, bla, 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 ale dobrze, to był tylko jeden odcinek, także nic się nie stało. I moi drodzy, co tu? Rozmawiaj. Uuu, ktoś chce z tobą porozmawiać, ale gdzie? Idzie tu? Wróżek. Pan wróżek. My nie mamy pieniędzy za bardzo, także tutaj będziemy rozkminiać, co tutaj zrobić. Po... Jezu, jakoś śmiesznie lata.
Omiv Benkoya, Sarabixu, huh?
Okej, przyjazne powitanie w takim razie. Możemy się zapoznać. Właśnie, zapoznajmy się tutaj z simami w tym mieście.
Dag dag.
Wprowadzenie do zauroczenia.
Sul Sul.
Serio? <laughs>
Isnoi Waxwin?
Narfa.
Okej, ja się zastanawiam. No dzisiaj może się przejdziemy, po prostu połazimy, może przy okazji coś yy, znajdziemy. Co to jest? Teleportuj się. Aha, teleporta... La, la, la. <laughs> Teleport. Okej, tutaj pewnie możemy znaleźć żaby, a przynajmniej tak bym myślała. Też piękny dom. Boże, jaki piękny. Piękny, no przepiękny. Jezu, jaki piękny. Ej, wspaniały, śliczny, prześliczny. Mm, korzeń gromu. Zbierz liście korzenia gromu. Chodź, zbierzemy sobie. Jezu, nieziemskie to jest. Ta część jest naprawdę nie, nieziemska, nieziemska. Bardzo mi się podoba. Dobra.
Ah.
Okej. Ej, możemy jej zrobić zdjęcie. O Simorośle, ale hit. Dobra, zaczekajcie, zróbmy jej zdjęcie. Tylko oj, roślinki na mnie złapie za bardzo. Tak, nie tak jakbym chciała, ale no. Ach, pięknie. Pięknie się to zapowiada, naprawdę. Oho, o kuś, o, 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 o. Śmierć jest nieunikniona. Astrid ma tego świadomość. Dobra, ale chyba nie schodzenie. Okej, czyli tutaj mamy całkiem ciekawą roślinkę i nie udało się nic zebrać. <laughs> Okej, dobra. Chodźmy się tutaj za po... Uuu. Uuu. Zabawne powitanie. Ej, jest, jesteś bardzo interesujący, naprawdę. Dobra, ej, no to czekamy, czekamy. O, to jest, no, ciekawe. Ciekawe.
Mir and I. <laughs> Ha. Ah.
No, zapoznajcie się. Bo naprawdę interesujący sim. Nie, stój, co ty robisz? Bądź pod wpływem wróżki. Co on mi...
Oh.
Ej, o co chodzi? Pod jakim wpływem? Wpływ wróżki.
Upitu.
Turful Parapet.
Udziel świętego błogosławieństwa.
Hep far.
Zrobisz tak?
Shirsha Gibaru. Quinhar. Risla Kamar.
Czy jak? <laughs> Tak czy jak? Oho, Jezu, jak to ładnie wygląda wszystko.
Bevamo.
Słuchaj opowieści.
Dag dag.
Cześć, przyjazne powitanie, ale ty będziesz miała znajomych tutaj. Przyjazne powitanie. Pracowity znajomy to dobry znajomy. Wygląda na to, że Astrid właśnie zaprzyjaźniła się z pracowitym Simem. Pracowici Simowie nie boją się za- zakasać rękawów, by polepszyć swój byt czy realizować ambicje. Często dążą do perfekcji zarówno w pracy, jak i w domu. Czy jedną z preferencji Simki o imieniu Astrid jest to, że lubi ona pracowitych Simów? Tak.
Or
Czekajcie. Mam stuprocentową pewność, że ty, Tania, rzuca zaklęcia na gnomy. Mhm.
Naya Umpra.
Ooks.
Dobra, no nic, na razie flirtować myślę nie będziemy.
Love.
E, na razie nie. Na razie będziemy tylko się tutaj zapoznawać. Boże, ile jest tu simów? Ważki, nieważki, zabawne powitanie. E, chcę mieć fajne tutaj relacje w tym towarzystwie, natomiast, tak jak mówiłam, tutaj fajnie byłoby coś zebrać i fajnie byłoby móc coś, nie wiem, siać, jakieś właśnie takie magiczne rzeczy, zajmować się takimi rzeczami, niekoniecznie iść do pracy. Wow. Napawaj się emocjami. Jezu, jak to jest pięknie. czterysta simoleonów mamy. Skąd mamy czterysta simoleonów, że tak zapytam? No to dlatego, że z tamtym kwiatkiem coś tam robiliśmy? Czy jak? Nie wiem. Trochę mało magiczny strój. O. Wow. Nawet takie zdjęcie bym mogła chcieć mieć. O. Dobra. Na serio. Pięknie tu jest. Boże, wy to już znacie, nie? Wy to już wszystko znacie. Zbierz płatki kwiatu aury, daj się czyścić naturze, oczyścić. Dobra. No to ona za chwileczkę skończy i pójdziemy. No. Co? Dziewczyno, skończ się napawać. Napawać. Płyń. Idziemy. Chodźmy. Boże, jakie to jest piękne. Jaram się, jaram się. I teraz ją coś porazi? Nie, mam nadzieję, że nie. Nie chciałabym móc coś zasiać.
Oh.
Ale to notatnik. O, mamy tutaj coś. Aha, bo to jest do tego aptekarstwa. No wiadomo, będziemy się takimi rzeczami też tutaj zajmować. Um, a to co to? Co? Zbieraj tutaj. Ale co? Co ona będzie zbierać?
Oh.
Ooh.
Mnóstwo emocji.
Erishub. Oh.
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. A tutaj y, może mają coś zasianego, co byśmy mogli sobie zebrać, chociaż tak nieładnie. O Jezu, jakie sweet house, o, ale pięknie, słodki domek. I tutaj też może coś mają, kurczaczku pieczone, na najlepiej byłoby. Uuu. Dom wróżki leśne potomstwo śpi, odzyskaj siłę emocjonalną. Ale czad. Żebyśmy mogli mieć taki mały domek? <laughs> Chyba nie. A ja jestem bardzo ciekawa tego. Wam się odwiedzić y, rodzinę Jutrzenka i sami. Chodźmy, ja chcę bardzo zobaczyć ten domek. Czy on też jest taki piękny yy, w środku jak z zewnątrz? No, jestem mega ciekawa, także chodźmy tutaj. Dobra, i co my tutaj mamy? Tutaj, dobra, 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 dobra. Okej. Ej, Jezu, jak ja da- powiem wam, że teraz y, mi przeszło przez myśl, jak ja dawno płotów nie, y, wiecie, nie budowałam w Simsach. Naprawdę. Kiedyś to było y, zawsze taka stała budowa moja, że <laughs> na całej działce mm, Tytania Jutrzenka. Przyjazne powitanie. Zawsze po prostu, ej, ale przebierz się. Wróżka nie. Stroje. Zawsze po prostu zaczynałam od tego, że na granicy budowałam mur. <laughs> Śmieszne, nie? No ale tak robiłam. Podsłuchuj, zapukaj do drzwi, chodź. I tutaj gdzieś były z drugiej strony, a nie mają zasadzonego nic. Nic nie mają. Hmm. No nic. Możemy podlecieć bliżej, żeby zobaczyć chatę waszą ładną. Pięknie. Pięknie, naprawdę. No powiem wam, że to jest cudo. To są cudne meble. Tak na pierwszy rzut oka mi się takie zdawały, wiecie, takie nowe. Mm. Ale jednak no jest, jest, no magicznie. Jest magicznie, tylko nie każdy potrafi zbudować coś takiego. Mm, czytaj ja. <laughs> Czytaj ja. Aha, i tutaj mamy... Mhm. No ciekawe, powiem wam. I tutaj mamy takie cosik. No i tyle w zasadzie. No to no spoko ogólnie. Fajny domek. Aczkolwiek y, nic y, nie dało mi tego, y, czego oczekiwałam. Wykop rośliny, płatki kwiatu aury, z tej rośliny niedawno zebrano.
Hmm. No nie wiem. Dobra, wiecie co? Pojedziemy w takim razie do domu. Bez siedemnasta już. Pojedziemy na nowo do, na nowo do domu. Pojedziemy po prostu do domu. Okej. I myślę sobie... Um, hmm, no zamówimy może coś, nie? Może coś byśmy zamówili. Jakieś właśnie tutaj do sadzenia. E, tylko pytanie brzmi, jak najlepiej. Jak najlepiej tutaj by to zrobić? Hmm, czy po prezentach? Zaczekajcie, ogrodnictwo. Warzyw, ziół, bąk bonsai, rośliny wiosenne, zimowe, magiczne rośliny. To na pewno te magiczne rośliny, no bo tutaj pójdziemy raczej w takie. Być może zioła. Dobra, i zobaczmy, co tutaj nam wyjdzie. Otwórz paczkę nasion, otwórz paczkę nasion. No bez szału ogólnie. <laughs> Bez szału, ale ja bym sobie wyszła tutaj w ogrodnictwo, tutaj i żywa roślina domowa Epipremnum. Urocza żywa roślina domowa z bujnymi pędami. A, zaczekajcie, bo tutaj to ja bym musiała na przykład... Nie. Albo... No, <laughs> Boże. Jezu, piękne rzeczy. Ja nie wiem, co robić ze swoim życiem teraz, no. To jest fajne. Takie wysokie. Takie wysokie byłyby fajne. Fajnie by się to prezentować mogło. Takie. Powiecie. E, hajsy, moi drodzy, hajsy. O, dobra. Okej, i tutaj już nie mamy pieniążków. Tutaj mamy te doniczki. No to ja bym chyba wolała taką doniczkę na przykład. O. I, i jakbym chciała sobie tutaj tą żywą roślinę wstawić. Ale mnie nie będzie stać, także sobie nie wstawię, no. Mhm. Fajnie, fajnie, no, no, tyle w temacie. Dobra, to w takim razie chodźmy tutaj, zobaczmy, to jest na jedną roślinę. Uuu, na jedną roślinę to jest tylko zasiej i pie-, pietruszka, no bez sensu. I korzeń kozła, no to to też możemy ewentualnie zasiać. A pietruchę, pietruchę to może tutaj gdzieś tam sobie zasiejemy po prostu, tak o. Zasiej. I podlej. No i nic, no miejmy nadzieję, że coś nam to pomoże. Co za fart, Astrid właśnie znalazła trochę simoleonów. O, no proszę bardzo. Okej, podlej. No i nic, no i sobie tak będziemy powolutku coś tam działać. A z tym, co ja bym mogła zrobić? Schowaj do wyposażenia, czyli nic.
Płatek kwiatu aury. Aptekarstwo. Mhm. E, zabawa ci w ogóle nie wzrasta, no bo no cóż. Ozdabiaj zaczarowane obiekty kwiatami. Obiekty kwiatami. Kup składniki. O, lwa, lwia paszcza. Truskawka. No i stokrotka w takim razie. To możemy sobie wziąć. No i co? No i sobie zasiejemy po prostu gdzieś. Po prostu gdzieś sobie to zasiejemy. Zasiej. I zasiej. Okej. No nie, co wyrośnie, to wyrośnie. Tak sobie będziemy robić. No, a później może przeniesiemy to do jakichś doniczek i wiecie. Tak, żeby coś się tutaj działo. No, zabawę masz słabą, to trzeba ci przyznać, ale ktoś tutaj przyszedł w... Ej, stój, nie ruszaj się. No, też spoko. Też spoko.
So so.
Tylko zabawa, no, zabawy nie mamy.
Parla
No nie mamy. A. Ojeju. Pokój brzdąców, nie mając brzdąców.
Rubara.
Pokój brzdąców, nie mając brzdąców.
Rel me Bolowate.
Ojeju.
Zubal Geshalov
Ale wam fajnie. Fajnie się dogadujecie, naprawdę.
Yeah.
Jips, jips, jips. <laughs> Dobra, ale zabawa je rośnie, więc spoko. E, to weź tutaj zabawne wygłupy. No skoro tak się dogadujecie, może będziecie kumplami.
Serve.
Historię, opowiedz śmieszną historię. Zabawne, humor <laughs> rynsztokowy, o Boże.
Delso. Cleva Zar.
O, cześć. Yy, zabawne powitanie.
Lolita Nunkim.
Stooms.
I czemu się zmieniłaś?
Arpanaya Bon and Grob.
W ogóle jest strasznie późno, to znaczy strasznie, no...
Uh-huh.
Umpita.
Base.
Dobra.
Keep boy Shnip.
No nie późno, no nie późno.
Subao.
Okej.
Sub.
Ale no... Wydaje mi się, że powinniśmy już skończyć gadać i iść spać po prostu.
Shin.
Żeby ta energia też gdzieś tam nam się
Rabu.
Tongubu.
ogarnęła.
Kinkayama.
Namsapona.
Hemka Harp Dolph.
Gadka szmatka. Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Squamit. Shrofa.
Ale żeście towarzyska. Co? Co ty robisz? Co ty, gościu, robisz? Ej, słyszycie, jak on się śmieje, jak ma cieniutki głosik, ale hi... Ja. Jaki czad.
Ale czad, zajebiste. Ona też tak może? Pluskaj się w wodzie. Aha, bo zajęte, dobra.
Ooh, Shwalida.
Też chcę zobaczyć. Pluskaj się w wodzie.
Wow. Squamish. Bolomidi
No, pluskaj się w wodzie i co? Jaki czad? Nie, to jest hit. To jest hicior normalnie. Jak się śmieje? Astrid doświadczyła dziś mnóstwa rzeczy, o których warto wspomnieć na króliczku. Ale mega. I jeszcze się tak chichra. Nie, to to jest niesamowite. Naprawdę, Astrid, jesteś no... Hmm. Kozak. Przykozaczyłaś. Dobra, wiecie co? Aha, i higiena jej wzrasta. No to super. Siła emocjonalna. Nie wiem, co z tym chodzi. Co to jest? Tuż pamiątka. Aha, śpi.
Yankalo.
Dobra, ona się przy okazji wykąpie, nie? W takim razie. Chodź spać. Okej. I to jest ta siła emocjonalna cała? A nie, energia tutaj jest. A to? Korzystanie z umiejętności wróżki wyczerpuje siłę emocjonalną. Wróżka, która całkowicie ją zużyje, umiera. Co wy odzyskaj siłę emocjonalną, wchłaniając emocje innych simów lub wykonując interakcję, odzyskaj siłę emocjonalną. I ja... I dobrze, że sobie to przeczytałam, bo pewnie bym... Nie wiem, czy bym dożyła drugiego, czy... no trzeciego, czwartego odcinka. No. Mogłoby to się naprawdę yy, tragicznie tutaj skończyć. Dla Astrid. No. I dla mojej serii. O, rosną rzeczy. Rzeczy. <laughs> Rosną. Daj się oczyścić, a naturze. Chodź. Czemu ona jest zawstydzona? A i teraz w dół to idzie siła emocjonalna, bo użyłam y, wróżki. Zbierz cały magiczny pył. E, dobra. W takim razie my powinniśmy gdzieś tą siłę emocjonalną sobie ogarnąć, tylko że ja nie wiem, czy to możemy w domu na przykład. Czy gdzie? Chyba w tej wodzie mi się kojarzy. Gdzieś tutaj się pluskać można? Gdzie to myśmy się pluskali? Gdzieś to było. I nie wiem gdzie. Ej, bez jaj. Bez kitu. Gdzie to było? Tu. Po prostu ta woda nie wygląda jak ten, nie? Napywaj się emocjami. Tak? To będzie to?
Nie, dzięki. Chodźmy, zobaczmy, czy to chodzi o to napawanie się emocjami na przykład. Tak, dobra. Czyli będziemy sobie tutaj pływać po prostu i tyle.
Oh.
I, i damy radę i jakoś przeżyjemy. Czemu ona jest zawstydzona? Ukończenie etapu refleksji. Mm, emocjonalne przytłoczenie. Ojeju. No co ty? O, a to? Oczyścić humorzasty, humorzasty krzew. Zbierz emocje do butelki.
Wow. Oh. Ah.
Humorzasty krzew, ale jaja. Że ja bardzo bym chciała, wiecie co? Yy, rozgniewanie, skupienie, pobudzenie. Zmień nastrój krzewu. Pobudzenie.
Ah. Mm-hmm.
A,
Merg.
ciekawe.
Mesoplim Sul. Wibsy.
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. <laughs> Za potłą sobie rozmawiają. Okej, dobra. O, a tu co mamy? Odwiedź stawik. Zwykły stawik i, i odwiedź rodzinę z galerii, z, na staw. Taki mały. Taka łuża. <laughs> Wodopój. Szukaj żab. No to jest normalnie jako dom. A jest tutaj... Y, a, bo to jest domek. Dobra, ej, okej. Baw się w wodzie. Dobra, a tu? Zmniejsz i baw się. Wejdziemy do skrzynki na listy?
No.
Ale hit. No nie. No i co? I tak zniknęła po prostu i się bawi w najlepsze. Ale wiecie co? No myślałam, że tutaj będzie coś ukrytego. Jakieś wejście do domku, albo ten mały domek właśnie, ale nie ma, nie ma, nie ma. Jest tutaj tylko zwykła skrzynka na listy i nic więcej tu nie ma. Um, także no szkoda. E, zbierz cały plon. Dobra, to, to byśmy mieli zebrane. No w końcu coś. Aha, tutaj jest. Mm, odzyskaj siłę emocjonalną, urządź imprezę taneczną. Ej, ciekawe, czy by nam się to zaliczyło. Bo tutaj mamy w zadaniach urządź y, y, imprezę taneczną w domu wróżki. I wydaje mi się, że tutaj by się to mogło udać. Y, urządź imprezę taneczną.
Zimzay.
I co? Urządź. Ej, słyszycie tą muzykę?
Ale hit. To jest hit. No. Impreza w domu wróżki. Tylko w Simsach. <laughs> Kozak. Dobra, ile to będzie trwało? Ale czemu jej energia? Aha, zabawa znaczy się wzrasta. Wzrasta jej zabawa. I nam się to... Nie wiem, czy się nam zaliczy. Mam nadzieję, że się nam to zaliczy. Ej, kolejny wleciał. Ja pierdzielę. Jest. Mamy jedną z trzech. O, jaka zadowolona. O matko, no kto by pomyślał. <laughs> No nie? Jaka? Jak ci zrobić to zdjęcie? <laughs> Nie no, super. Naprawdę, ja, ja po prostu jestem na razie e, zachwycona tym dodatkiem. Ej, jak ja ci zrobię zdjęcie, koleżanko? Tak, żeby było właśnie fajne, nie? Tak, żeby było fajne. No piękne, piękne. W ogóle ona jest piękna. No, tak się tylko pochwalę. Fajną simkę stworzyłam. Nie powiecie, że nie. Dobra, to może sobie to od razu ogarnijmy. Urządź imprezę taneczną nie możesz, a teraz urządź imprezę taneczną nie możesz. Dobrze. Widocznie nie można aż tak y, przesadzać. A tutaj co mamy? Wytwórz, zdobywaj informacje o lekarstwach. Chodź. Chodź, pozdobywaj sobie informacje. Może ci się to przyda do życia. Myślę, że tak. Będziemy sobie takie rzeczy właśnie magiczne rozwijać. No, do czasu aż nie, nie przyjdzie do zapłacenia rachunków, co może się skończyć, skończyć się tragicznie, bo nie mamy pieniędzy. E, dobra. Kup podstawowe składniki aptekarstwa, mentorowanie na temat aptekarstwa. Tytania, niech ci mentoruje. Ona tu jest? Czy ona tu przyjdzie? Aha, ona sobie tam lata, ale...
Ooh.
Ale by to byłoby na tyle z tego latania jej, nie? O, motylek. <laughs> Dobra, no ale nie ma co tutaj zbierać. To jest, no szkoda, szkoda po prostu, bo nie ma co zbierać. A jest tutaj? Zbierz liście, jeszcze raz spróbujmy. Czy ją kopnie? O, kopnęło. Ojujuj, uuu. No, grubo. No. Jeszcze tutaj byśmy się przeszli. Może do tego domku zobaczyć, yy, odwiedzić rezydencję i sama. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj to wygląda, ten domek. Bo jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa właśnie. Także sobie sprawdźmy. Okej. Cześć. Yy, przyjazne powitanie.
S. So.
Czemu ona się zmieniła? A, masz skrzydełka, masz. Dobra, ale tutaj nic nie ma, tu nic nie ma, tutaj coś jest, ale nic z tego nie zrobimy. Czyli analogiczna sytuacja, zobaczymy sobie tylko domek.
Ah. Zoe.
Jak skończy gadać, bo ona cały czas nawija z kimś. Jejku, ślicznie też zrobiony. No nie, bardzo ładnie. Jejku, no piękne, piękne domki są tutaj zrobione. Jakie magiczne, jeju. Nie, cudnie. Powiem wam, jest to cudne. Naprawdę. Mega śliczne. Nie? Koleżanko? <laughs> Ej, a co ci jest? O, już jesteś oszołomiona, to w takim razie myślę, że zakończymy ten odcinek, skoro e, z tobą coś się dzieje nie tak. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych wróżkach. Czy wam się wróżki podobają? No ja dopiero zaczynam swoją przygodę z wróżkami, także możecie mi doradzić, czym się tutaj najlepiej zajmować. No i co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli tego nie robicie i trzymajcie się do następnego. Cześć!